Jedna rzecz z zagranicy, która wydaje mi się bardzo ważna, to ta, że narasta sprzeciw wobec tej wizyty Josepa Borrella, o której wczoraj mówiłem w, w Moskwie, kompletnie absurdalnej, zupełnie niepotrzebnej. Absolutnie zgadzam się tutaj z komentarzem Guy Verhofstadta, który, który w bardzo twardych słowach określił tę wizytę i mówi, że jeżeli się tam wybierasz, to musisz wybierać się tylko i wyłącznie z na Kreml, tylko i wyłącznie z komunikatem siły wspartym mandatem sankcyjnym. Jeżeli tego nie masz, to po co tam jeździsz i dajesz się upokarzać publicznie? Polska w ramach retorsji wydaliła teraz jednego dyplomatę rosyjskiego, bo jak wiecie, został wydalony i polski, i szwedzki, i niemiecki dyplomata przez Rosję w trakcie wizyty w szefa unijnej dyplomacji. W, to już większego upokorzenia, większego splunięcia w twarz nie można było dostać. Trwa dzisiaj dyskusja, no co z tą dyplomacją unijną, tak? I oczywiście, że my, dobrze, że robimy takie rzeczy i tutaj propsy, tak? Znaczy dobrze to się stało. Stałe przedstawicielstwo przy Unii Europejskiej Polskie zorganizowało konferencję dwudziestu siedmiu ambasadorów z, ze współpracownikami Aleksieja Nawalnego, w, którzy mogli opowiedzieć o tym, co się dzieje dzisiaj w Rosji. Natomiast jeżeli my chcemy, żeby mieć, żebyśmy chcieli mieć działającą sensownie unijną dyplomację, w, no, co trzeba sobie powiedzieć po Federice Mogherini i po, po Josepie Borrellu, że ludzie z południa Europy nie do końca czują, gdzie się dzisiaj znajdujemy. Jeżeli chodzi o ten kierunek wschodni, to potrzeba by było kogoś z naszego, z naszej części Unii Europejskiej, ale żeby to się stało, to musielibyśmy mieć pozycję w Unii Europejskiej. A myśmy, kiedy formowała się ta Komisja Europejska i w związku z tym również ten przedstawiciel do spraw stosunków zewnętrznych, czyli ten minister spraw zagranicznych Unii Europejskiej, no to myśmy byli zajęci waleniem we Fransa Timmermansa, żeby nie został, w, broń Boże, tam w tej komisji nikim ważnym, bo on przecież ośmielał się przeciwstawiać Polsce. Waliliśmy w człowieka i nic żeśmy na tym nie zyskali. Natomiast jesteśmy dzisiaj w takim sąsiedztwie, w jakim jesteśmy, pozbawieni mocy sprawczej i to jest ta, też jedna z tych rzeczy, które natychmiast trzeba będzie zmienić i o której cały czas mówię, że trzeba będzie zmienić. Polska musi znowu być silnym graczem, który siedzi przy stole, a nie jest w karcie dań.